Szczęść Boże. Dobry wieczór, dzień dobry o jakiejkolwiek porze, gdziekolwiek w świecie, z której strony globusa Państwo słuchacie tego nagrania. Konfederacja działa. Konfederacja zmierza równym krokiem w stronę Wiejskiej, ulicy Wiejskiej w Warszawie, w stronę gmachów parlamentu, Sejmu i Senatu jesienią. Jesienią będzie się tam można dostać już nie po prośbie, nie na specjalne zaproszenie, nie na przepustkę załatwioną przez znajomych, nie tak znowu licznych posłów czy senatorów. Na jesieni można tam wejść, jeśli rzecz jasna Państwo weźmiecie udział w tej akcji i bagatela oddacie głos na Konfederację i co więcej dopilnujecie tego, żeby ten głos nie został podliczony ujemnie, żeby się nie zgubił. To dwie akcje, które w istocie prowadzimy. Prowadzimy akcję wyborczą. Wkrótce ogłoszona zostanie kampania wyborcza, jej rozpoczęcie, zbiórka podpisów, ale my już równolegle myślimy o pilnowaniu wyborów. Są wprawdzie ruchy kontroli wyborów, ale co tu dużo mówić, chyba zdążyły, jeśli nie przysnąć, to lekko zmrużyć oko. Ruch kontroli wyborów współinicjowany przez Konfederację, ale nie będący własnością Konfederacji, na pewno dobrze wszystkim zrobi. O tym mówię na początek, żeby odnieść się do zdarzonek bieżących, bo o to najwięcej jest pytań. Jakoś najmniej pytań o cele perspektywiczne, o programy, plany dla Polski, świata, a najwięcej pytań o to, kto z kim, kogo i dlaczego próbował w ostatnich dniach, tygodniach namówić, czy też zepchnąć do rowu. Pytania konkretnie o naszych, przykro to powiedzieć, byłych kolegów konfederatów, chociaż przecież rzecz jasna w życiu różnie bywa i może jeszcze przyjdzie Okazja niejedna, żeby się spotkać, ale wątpliwe, czy pod szyldem Konfederacji, po tym, czegośmy się zdążyli my, konfederaci, nasłuchać na swój temat od wielce czcigodnych posłów Marka Jakubiaka, Piotra Marca, Liroya, pewnie w mniejszym stopniu, bo za niego częściej przemawiają jego pełnomocnicy, jego delegaci aktywni na Facebooku. Niepotrzebnie dorabiają takie obszerne i skomplikowane teorie do prostej decyzji podjętej przez kolegów posłów czcigodnych Jakubiaka i Liroya. Poszli swoją drogą. No ale w ostatnich dniach znowu ten temat odgrzany. Z drugiej strony globusa na ojczyzny łono przybył pan Mariusz vel Max Kolonko i ogłosił tutaj inicjatywę polityczną. Wiem, że byli z nim w kontakcie także i przedstawiciele Konfederacji, ponieważ z naszej strony drzwi wciąż szeroko otwarte i szczerze mówiąc do pana Maxa zwracaliśmy się bezpośrednio jeszcze zimą z serdecznymi zaproszeniami do tego, żeby włączył się w naszą akcję konfederacką. Wtedy do tego nie doszło. Dzisiaj jakiś nowy projekt polityczny, co jak sądzę, może nie wiązać się z pełną orientacją w tym, jakie reguły gry, nie przez nas dyktowane, tylko podyktowane przez tak zwanego ustawodawcę, czyli układ, monopol polityczny postokrągłostołowy, jakie tutaj reguły gry obowiązują. No, mało będzie czasu na zebranie podpisów, tak na początek, podpisów wymaganych do rejestracji list wyborczych w 41 okręgach. Kto zbierze te podpisy w więcej niż połowie okręgów, ten już nie musi zbierać więcej, może zarejestrować listy w całym kraju. No i wtedy przysługuje ten dostęp słynny do mediów ogólnopolskich. Perspektywa niebagatelna, nie warto tego lekceważyć, ale też nie warto tego przeceniać, bo Bo przecież widzieliście Państwo w zimie, na wiosnę, gdzie tam z tego obligu wyborczego zostaliśmy wpuszczeni do mediów. No, w moim przypadku ten czas liczył się, wyraża się dokładnie taką ścisłą cyfrą 0. 0 <laughs> minut, 0 sekund w telewizjach centralnych warszawskich. Mimo to udało się zrobić porządny wynik, więc samego dostępu do mediów ogólnopolskich, tych kontrolowanych przez reżim, nie należy przeceniać. Natomiast oczywiście, jeśli chcemy osiągnąć cel polityczny, jakim będzie uzyskanie znaczących przyczółków właśnie tam na Wiejskiej, no to musimy te podpisy zebrać i Konfederacji akurat się to uda. To będzie wymagało poważnej mobilizacji, to będzie poważna, ciężka praca narodowców, wolnościowców, katolików, proliferów, kresowiaków i całego tego konfederackiego grona patriotów polskich spod różnych znaków. Nam się to akurat uda. Może się nie udać innym i niektórzy już teraz odczuwają ciężar odpowiedzialności. <laughs> Stąd, jak słyszę, i tu kolejna postać pojawia się na kolejne mgnienie w tych przeszeregowaniach przedwyborczych. Pan poseł równie czcigodny, pan Paweł Kukiz, to znam już ten tekst sprzed lat, znam, już dzwonię, już rozmawiam, więc informuję opinię publiczną, że właśnie z Jakubiakiem i Maksem Kolonką będzie się spotykał i będzie rozmawiał. Kto tam jeszcze? No, szanowni państwo, dookoła nas całkiem sporo różnych form i formacji, form istnienia politycznego. No i my, konfederaci, deklarujemy, że nie zamykamy się na dialog konstruktywny z wszystkimi, którzy chcieliby realnie zmieniać rzeczywistość, a nade wszystko zabezpieczać suwerenność, bezpieczeństwo wiary, rodziny i własności w tych trudnych okolicznościach geopolitycznych. Nie zamykamy się na rozmowy, prowadzimy rozmowy i z prawicą, Rzeczypospolitej z Markiem Jurkiem i z prawicą Rzeczypospolitej bez Marka Jurka, bo to tam nastąpił też podział. Rozmawiamy z rozmaitymi formacjami narodowymi. Ciągle szczere, najszczersze zaproszenie dla środowisk, które w tym samym czasie właśnie podejmują wielkie przedsięwzięcie o charakterze akcji społecznej, roty Marszu Niepodległości od dawna, od zawsze, to <laughs> znaczy od zawsze, od kiedy Konfederacja działa, to zaproszenie było aktualne, zaproszenie na listy wyborcze Konfederacji dla liderów tego i innych projektów. No ale za chwilę wybije ta godzina prawdy, za chwilę sytuacja się urealni. Właśnie dlatego, że <clears throat> władza ogłosi termin wyborów, z tego wyniknie czas zawsze krótszy niż by to było wygodnie na zbieranie podpisów. No i okaże się, kto zarejestrował listy wyborcze, kto ich nie zarejestrował. Nie będąc rzecznikiem Konfederacji, bo takiego rzecznika nie ma, podobnie jak nie ma lidera jednoosobowego przywództwa, <coughs> nie ma tutaj pod tymi licznymi chorągwiami konfederackimi, nie ma jednej głowy, która by była wyrazicielem jedynie słusznej opinii. Ale we własnym imieniu ja ciągle najusilniej namawiam do tego, żeby podjąć tę słuszną decyzję. Namawiam wszystkich, z którymi ja osobiście albo też moi koledzy, koleżanki konfederaci rozmawialiśmy w ostatnich tygodniach, miesiącach. Myśmy się naprawdę nie zarzekali, myśmy się naprawdę nie zamykali i uwaga, w tych rozmowach mówimy szczerze o uwarunkowaniach, no właśnie czasoprzestrzennych <laughs> okręgów wyborczych 41 i nie da się ich pomnożyć po to, żeby na przykład Agrounia, dziś partia Prawda, żeby zajęła wiodące pozycje, jak to tam pierwotnie sobie koledzy wyobrażali, w jakiejś porażającej liczbie okręgów. To nie jest możliwe, no właśnie dlatego, że to jest Konfederacja i jest Mnogość liderów lokalnych i regionalnych i krajowych, ale uwaga, nie stawialiśmy nikomu warunków wstępnych, nie stawialiśmy nikomu żadnych warunków zaporowych. Rozmawialiśmy o z kim tam jeszcze, z żołnierzami i z cywilami, rozmawialiśmy z profesorami i magistrami, albo też ludźmi, którzy w swoim bujnym politycznym życiu nie mieli czasu na zdobywanie jakichkolwiek tytułów naukowych. I podkreślam, większość tych zaproszeń jest i będzie wciąż aktualna, tylko czas się kończy. Czas się kończy. I jeżeli ktoś z Państwa, nawet i tych pierwszych przeze mnie wymienionych, nie wyłączając, chciałby jeszcze podjąć rzutem na taśmę tę dobrą decyzję polityczną, jaką będzie przyłączenie się do naszego projektu, to to jest moment, żeby to zrobić. Robotnicy nawet ostatniej godziny mile widziani i oni mogą dostać po denarze. Nie zwlekajcie, nie zwlekajcie. Już bardzo blisko połowa lipca, do wyborów jesiennych, mnóstwo pracy do wykonania. Nie dezorganizujmy nawzajem swojej pracy, nie marnujmy swojego czasu w tych przedbiegach wyborczych. Konfederacja wzywa. Konfederacja wzywa wszystkich Polaków dobrej woli, rodaków z kraju i zagranicy, z tej zagranicy na zachód i na wschód od Polski w jej obecnych jałtańskich, poczdamskich granicach. Konfederacja wzywa do boju. Do usłyszenia. Z Panem Bogiem.